Cześć, z tej strony Smaczne Bo Domowe. Dziś wykonamy gofry z naszego przepisu ze strony. Do wykonania przepisu potrzebujemy 300 g mąki pszennej, 370 g mleka, 80 g oleju, łyżeczkę proszku do pieczenia oraz 3 jajka. To zaczynamy! Zaczniemy od ubicia piany z białek. Należy pamiętać, żeby nie wpadło żółtko. Mi akurat nie wpadła skorupka, ale ją szybko, sprawnie wyjmiemy. Ups, ups, pyk. Bierzemy mikser i ubijamy pianę. Masy dodajemy pianę z białek. Będziemy mieszać za pomocą łyżki, delikatnymi ruchami. Mieszamy tą pianę. W tym momencie napuścimy naszą gofrownicę. Do przygotowywania gofrów używamy gofrownicy firmy MPM, model MGO-24 1400 W. My podczas używania dodajemy oleju, żeby później gofry nam nie przywierały do powierzchni. Robimy to delikatnie za pomocą takiego silikonowego pędzelka. Oczywiście gofrownicę należy rozgrzać, my już ją włączyliśmy sobie wcześniej. I na taką rozgrzaną gofrownicę nakładamy olej. O, i właśnie mi się przypomniało, że zapomnieliśmy dodać do naszej masy 80 gramów oleju. Zrobimy to w tym momencie. No, tak czasem bywa, ale to nic. Tarujemy sobie wagę i dodajemy 80 gramów oleju. Możemy to oczywiście zrobić wcześniej, tak w momencie jak dodawaliśmy mleko i mąkę, ale to nic. Nic się nie stało. Gofry wyjdą i tak pyszne. Przemieszajmy sobie przed i już dodajemy. I tak przygotowane gofry zamykamy. Pieczemy. Pierwszego gofra pieczymy około 4,5 do 5 minut. A kolejne w okolicy 3 minut, 3,5. Mamy już gotowe gofry. Pyszne, pachnące. Szybko, pięknie odchodzą. I już nakładamy kolejną porcję. Będzie troszkę tych goferków.
O, jednak dajemy 3 łyżki takie pełne. Gofry już gotowe, wyszło około 10 sztuk. Gofry są pyszne, puszyste, spójrzcie, jaki piękny środek, naprawdę warto wypróbować nasz przepis. Zapraszamy na naszą stronę www.smacznebodomowe. Smacznego!